Witam Was na kolejnym moim wideo. Na dzisiaj przygotowałam dla Was wzór ażur i warkocz. Wzór, który przysłała mi pani Jola. Serdecznie dziękujemy. Wykorzystałam go, żeby zrobić dla Was tutaj przykład i pokazać Wam, jak on wygląda, jak się go dzierga. Tak wygląda jego prawa strona. Mamy tutaj warkoczyki. Ja tu zrobiłam dwa raporty. I pomiędzy tymi warkoczami, jak widzicie, mamy ażur. Jest bardzo ładny wzór na wszystkie Wasze projekty, bo możecie go dziergać w okrążeniach lub na, yy, w rzędach na dwóch drutach. Yy, oczywiście przygotowałam szkic również dla Was. Popatrzcie, ten szkic zrobiłam jak zwykle kolorowy. To jest szkic, który pani Jola mi przysłała. Yy, przepisałam go tak, jak my znamy te y, znaczki. Tu jest zrobiony tylko jeden raport na szerokość i tak to wygląda. Popatrzcie, mamy liczbę oczek podzielną przez trzydzieści cztery, a więc dosyć szeroki jest ten y, wzór, plus dwa oczka brzegowe, jeżeli robicie w rzędach. Jeżeli robicie w okrążeniach, to macie tylko trzydzieści cztery oczka na jeden raport. Na wysokość mamy dziesięć rzędów lub dziesięć okrążeń. Na niebiesko są zaznaczone znowu prawe oczka, na czarno są lewe oczka. Zielone to są znowu narzuty. Tu mamy trzy oczka razem ze skłonem w prawą stronę, trzy oczka razem ze skłonem w lewą stronę, ale przeciągnięte. Ten znaczek oznacza warkocz. Bierzecie trzy oczka na drut pomocniczy i zostawiacie z przodu robótki. Ten warkocz bierzecie trzy oczka na drut pomocniczy i zostawiacie z tyłu robótki. Ja robię bez drutu pomocniczego, ale będę Wam powoli mówiła, co macie robić. Rzędy parzyste przerabiacie tak, jak oczka schodzą z drutu. A więc jeżeli tu macie prawe oczka, one Wam schodzą z drutu w drugim, czwartym i tak dalej, jako lewe oczka. Te lewe oczka schodzą Wam w rzędach parzystych jako prawe. Narzuty przerabiacie na lewo, oczka, które robicie trzy razem, przerabiacie na lewo. W okrążeniach parzystych przerabiacie te oczka, które tu są prawymi w nieparzystych, Przerabiacie na prawo, bo tak one Wam schodzą z drutu. Lewe schodzą Wam z drutu jako lewe. Narzuty przerabiacie na prawo, jak również te oczka, które trzy razem robicie, przerabiacie to oczko na prawo. Tutaj również będą prawe oczka. Ja z Wami będę robiła dzisiaj jeden raport na szerokość i jeden raport na wysokość. Pierwszy rząd. Pierwsze oczko brzegowe zdejmuję, nie przerabiam. Ostatnie przerabiam na lewo. Po oczku brzegowym mamy szesnaście oczek, które przerabiamy na prawo. Po tych szesnastu prawych oczkach mamy po środku dwa lewe oczka. Raz i dwa. I po tych dwóch lewych znowu mamy szesnaście oczek na prawo. dziesięć, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście i szesnaście. Powtarzacie wasze raporty. Po ostatnim raporcie robicie jedno oczko brzegowe. Ja robię je na lewo. Odwracamy robótkę i parzysty rząd przerabiamy tak, jak oczka schodzą z drutu. To znaczy tam, gdzie robiliście prawe, jak widzicie, one schodzą Wam jako lewe oczka. Te, które przerabialiście na lewo, to są te dwa po środku. Przerabialiście je na lewo, a więc tutaj one schodzą jako prawe oczka. Trzeci rząd, oczko brzegowe, a następnie mamy sześć oczek, które przerabiamy na prawo. Pięć i sześć. Kolejne trzy oczka, które są na lewym drucie, wsuwacie prawy drut pod przednie ścianki tych trzech oczek, przeciągacie włóczkę i robicie trzy oczka razem ze skłonem w prawą stronę. Następnie jeden narzut, jedno oczko prawe, narzut i sześć oczek prawych. Znowu mamy dwa oczka lewe po środku i sześć prawych.
<clears throat> Sześć. Narzut, jedno oczko prawe, narzut i teraz mamy trzy oczka razem ze skłonem w lewą stronę, ale przeciągnięte, to znaczy pierwsze oczko zdejmujemy z lewego na prawy drut bez przerabiania, kolejne dwa oczka, które są na lewym drucie, wsuwamy prawy drut pod tylnie ich ścianki, przeciągamy włóczkę i to oczko, które zdjęliśmy bez przerabiania, przeciągamy nad tym oczkiem przerobionym. Sześć oczek prawych. Powtarzacie wasze raporty. Po ostatnim raporcie robicie jedno oczko brzegowe i odwracacie znowu robótkę i kolejny rząd parzysty przerabiacie wszystkie oczka tak, jak wam schodzą z drutu. Piąty rząd, oczko brzegowe, następnie mamy cztery oczka, które przerabiamy na prawo. Znowu trzy oczka razem ze skłonem w prawą stronę, jedno oczko prawe, narzut, jedno prawe, narzut i siedem oczek prawych. Dwa oczka lewe, siedem prawych, narzut, jedno prawe, narzut, jedno prawe, jedno zdejmujemy, dwa przerabiamy i to zdjęte, nieprzerobione przeciągamy nad tym przerobionym. Cztery prawe. Po ostatnim waszym raporcie robicie tylko oczko brzegowe. To był teraz piąty rząd, szósty przerabiacie tak, jak oczka schodzą wam z drutu. Jesteśmy w siódmym rzędzie i tu potrzebujecie wasz drut pomocniczy. Robimy, zdejmujemy pierwsze oczko brzegowe, a następnie robimy dwa oczka prawe. Kolejne trzy oczka znowu przerabiamy na prawo razem pod przednimi ściankami, przeciągamy włóczkę. Dwa prawe oczka, jeden narzut, jedno prawe, jeden narzut, dwa prawe. I teraz bierzecie trzy oczka na wasz drut pomocniczy. Ja to robię bez, to znaczy podbieram sobie te cztery oczka z lewego na prawy drut i teraz podbieram te dwa pierwsze. Wy kładziecie trzy oczka na drucie pomocniczym przed robótką Kolejne trzy oczka, które zostały Wam na lewym drucie roboczym, przerabiacie na prawo. Następnie te oczka z drutu pomocniczego również przerabiacie na prawo. Dwa oczka lewe i znowu warkocz, tylko że tym razem bierzecie trzy oczka na drut pomocniczy i zostawiacie je za robótką. Kolejne trzy oczka z lewego drutu przerabiacie pojedynczo na prawo, a następnie te oczka z drutu pomocniczego przekładacie na lewy drut roboczy i również przerabiacie je pojedynczo na prawo. Kolejne dwa oczka to są prawe oczka, narzut jedno prawe, narzut, dwa prawe i znowu trzy razem przeciągnięte. Jedno zdejmujemy bez przerabiania, kolejne dwa oczka przerabiamy na prawo i to, które zdjęliśmy, nie przerobiliśmy, przeciągamy nad tym przerobionym. Dwa prawe oczka i u mnie już jest oczko brzegowe, które przerabiam na lewo. Odwracam robótkę i kolejny, ósmy rząd przerabiamy znowu tak, jak oczka nam schodzą z drutu. Również te oczka, które robiliście warkocz, przerabiacie w rzędach na lewo, w okrążeniach na prawo, w parzystych okrążeniach. Dziewiąty rząd, oczko brzegowe. Kolejne trzy oczka przerabiamy razem ze skłonem w prawą stronę. Trzy prawe, narzut, jedno prawe, narzut i dziewięć oczek prawych. Ósme i dziewiąte. Znowu mamy dwa oczka lewe, to są te pośrodku, i dziewięć prawych. Jeden narzut, jedno oczko prawe, narzut i trzy prawe oczka. Jedno oczko zdejmujemy, nie przerabiamy. Kolejne dwa oczka przerabiamy razem na prawo pod tylnymi ściankami i to zdjęte nieprzerobione przeciągamy nad tym przerobionym. U mnie jest już oczko brzegowe. Odwracam robótkę i mamy w tej chwili ostatni, dziesiąty rząd i również tutaj przerabiamy tak, jak oczka schodzą nam z drutu.
Pokażę Wam tylko tutaj jeszcze te narzuty szybciutko. Zobaczcie, jeden narzut robię w rzędach, a więc przerabiam go na lewo. Jeżeli robicie w okrążeniach, to przerabiacie ten narzut na prawo, wsuwając prawy drut pod przednią ściankę. Tam musi powstać y, ażur, dlatego w ten sposób y, to robicie. Moi drodzy, to wszystko na dzisiaj. Jak widzicie, nie jest ten wzór skomplikowany. Z tego, co widziałam ze zdjęcia pani Joli, y, już chyba naj-, najprawdopodobniej ma gotowy sweterek. Y, bardzo się cieszę, że znowu gościliście na moim kanale. Oczywiście będę się cieszyła, jeżeli wykorzystacie ten wzór na wasze zimowe projekty, bo jest naprawdę łatwy i bardzo ciekawy. No cóż, życzę Wam miłego dnia, zostańcie zdrowi i do usłyszenia w kolejnym moim wideo. Cześć!